Jest naprawdę wiele anime, które przez ludzi jest niedoceniane. A ponadto w naszym pięknym kraju wszystko, co związane z chińskimi bajkami, jest mieszane z błotem. Z powodu tych wszystkich stereotypów na temat mangozjebów, rozpowszechniane przez osoby, co nawet nie miały styczności z tym gatunkiem. Jednak z tych wielu świetnych filmów anime docenili jedno arcydzieło, które pewnie widzieliście momentami w dzieciństwie w telewizji, bo było puszczane wiele razy. Arcydzieło, co swoim specyficznym światem i nietypowym, lecz dogłębnym znaczeniem, produkcja ta potrafi rzeczywiście dojść do widza, tak, że dotrze aż do serca. Przez co ludziom dotarła w takim stopniu, że film stał się zdobywcą Oscara, jako najlepszy pełnometrażowy film animowany. Przedstawiam wam anime Spirited Away w krainie bogów.
I make it through the week, you're so fucking dead to me. I know it's been some time, but I wish you never speak.
Film opowiada o dziewczynce, która wraz z rodzicami podczas przeprowadzki do nowego miasta zgubiła się, trafiając do krainy bogów, gdzie jej rodzice poprzez swoje nieodpowiednie zachowanie, które zezłościło bogów, doprowadziło do tego, że zostali zamienieni w świnie. Więc główna bohaterka, próbując odzyskać swoich rodziców oraz aby zostać w tej krainie, to jest zmuszona podjęcia się pracy w tym świecie bogów, gdzie panuje wiele nietypowych praw, które poznaje, a następnie do nich przywyka. Więc śledzimy historię naszej bohaterki, jak to próbuje poznać ten świat i zaklimatyzować się. Co na początku jest taką typową niezdarą, co wszystko jej nie wychodzi. A ponadto fakt, że jest ona nowa oraz że jest inna, bo w końcu człowiek, to w pracy zrzucają na nią najcięższą robotę. Powiem, że po każdym filmie anime szukam takiej głębi, poprzez którą próbują nam coś uświadomić, co jest też w wielu seriach oraz oczywiście w wielu filmach tego gatunku, jak na przykład w Naruto, co nam uświadamiają, aby dążyć do celu i nigdy się nie poddawać, czy coś w tym stylu. I tutaj właśnie ciężko to określić, co dokładnie autor miał na myśli, ponieważ przez ten świetny, oryginalny utwór stworzył wiele postaci pobocznych, gdzie większość z nich ma dogłębne znaczenie i próbują coś przekazać, jak na przykład to, jaka jest ludzka chciwość, zachłanność oraz arogancja, poprzez cechy oraz różne zachowania wielu tych stworów w bardzo nietypowy sposób, aby nas zainteresować i żeby ostatecznie wyjąć z tego odpowiednie wnioski. Jest to film, który trafia do każdej grupy odbiorców, do młodych osobników, jak i do starszych, gdzie dzieci i dorośli patrzą na ten film zupełnie inaczej, ale obie widownie zyskują tą samą radość z tego filmu, jak i też odczucia, lecz to już zależy od tego, co dana osoba w życiu doświadczyła. I właśnie w tym filmie wiele osób może poruszyć nie jeden moment, ponieważ w tej produkcji poruszają różne tematy, które przynajmniej jeden z nich może trafić w daną osobę, ale to już zależy od percepcji i od tego, co właśnie przeżyła. Na pierwszy rzut oka film nie jest łatwy do zrozumienia. No i te jakieś paskudne stwory, co one mają znaczyć, po co one są i dlaczego są tak dziwnie wykreowane. Jednak autor świetnie ukazał w większości te negatywne ludzkie cechy, z którymi mamy do czynienia w rzeczywistości. Dlatego ten film jest obrazem tego właśnie poprzez elementy nadprzyrodzone, łącząc to co fantastyczne z tym co ludzkie. Więc ta produkcja poprzez swoją oryginalność oraz kreatywność stała się dziełem, gdzie ponadto drobne szczegóły mają swój sens, co świadczy o tym, że jest to arcydzieło, które jest nie do powtórzenia.
Przedstawili to tak, że potrafią nas zaciekawić danym momentem, właśnie poprzez te elementy fantastyczne. Co też sami zobaczycie scenę w pociągu. Scena, gdzie to nic się nie dzieje. Jest cisza i spokój, a jednak poprzez muzykę oraz dopracowane kadry ukazujące piękne widoki tego dziwnego świata oraz duchy ludzi dookoła, to właśnie w takiej scenie, gdzie nic się nie dzieje, to i tak dalej potrafią utrzymać naszą ciekawość, a nawet ją zwiększyć bardziej. Kiedy jesteśmy zainteresowani tak jak główna bohaterka, tym co się dzieje wokół niej, co w tym świecie to jest normalność, a dla nas, jak i dla niej, jest to coś innowacyjnego, gdzie wraz z nią poznajemy ten cały świat. Nie jest to film, gdzie występuje wiele akcji, tak jak to w wielu animcach występuje. A jest to produkcja, która trafia w każdą grupę odbiorców. Film z wyrafinowanym przekazem, piękna powieść, a też w dużym stopniu poruszająca, która oczywiście zmusza do refleksji, co pozytywnie potrafi lekko zmienić nasze światopoglądy, czyli tak jak to już w tym gatunku bywa. Zostawia te anime jako wartościowy oraz wieczny klasyk, do którego ludzie będą w przyszłości wracać, bo utwór jest niepowtarzalny i jedyny w swoim rodzaju, a puszczając ten utwór po raz kolejny, będziesz widział coś nowego, czego wcześniej nie dostrzegłeś. Na początku jak widziałem te anime po różnych obrazkach, to nie umiałem się przekonać, patrząc na tą kreskę i na te różne dziwaczne stwory z tego anime. Jednak jak słyszałem tyle pozytywnych słów na temat jej produkcji oraz jakie nagrody uzyskał, to w końcu musiałem się przekonać, bo i też widziałem ten film momentami w polskiej telewizji, gdy byłem mały. I teraz, gdy jestem po tym seansie, to bez wątpienia twierdzę, że jest to cudo w formie filmu. Dlatego się nie dziwię, dlaczego w telewizji dużo razy puszczano ten film, bo wiedzieli, że jest to tytuł obowiązkowy, co jest warte uwagi. Dlatego jestem zdania, że jest to świetne anime, które bez wątpienia zasługiwał na różne nominacje oraz w pełni na tą główną nagrodę, czyli Oscara.